Cześć, nazywam się Opel Crossland X i jestem poręczny i zwinny w mieście, wygodny z przodu i na tylnej kanapie, pojemny w bagażniku, oszczędny w mieście i na trasie, komfortowy nawet na kiepskiej drodze i automatycznie zmieniam biegi. Zaraz zobaczysz, jak wyglądam, czy jestem praktyczny, jak się mnie prowadzi i ile trzeba zainwestować, żeby jeździć mną na co dzień. Zapraszam! Zaczniemy od wyjaśnienia wątpliwości, jakie budzi podobieństwo mojej nazwy do mojego większego brata, Grandlanda X. Oto parametry klucze. Ja, Opel Crossland X, mam 421 cm długości, a Grandland X aż 447 cm długości. Mój bagażnik pomieści 410 litrów, a ten w Grandlandzie 514 litrów. Różnica ta rośnie, kiedy porównamy pojemności bagażowe po złożeniu tylnej kanapy. Będzie to wtedy odpowiednio 1255 i 1652 litry. Kolejna różnica, która szybko zamknie temat, którego z Opli wybrać, to cena. Ja, Opel Crossland X, kosztuję co najmniej 58 950 zł z silnikiem 1.2 bez turbo o mocy 82 koni, podczas gdy ceny Grandlanda X startują od 99 200 zł. Jeżeli porównamy wersję z tym samym silnikiem 1.2 turbo o mocy 130 koni mechanicznych, to za mnie trzeba będzie zapłacić 71 800 zł, a za Grandlanda właśnie przywołane przed chwilą 99 200 zł. Taka różnica w cenie z pewnością już pozwoliła podjąć decyzję tym, którzy zastanawiali się, czy kupić Crosslanda czy Grandlanda. Ponad 27 tysięcy złotych to znaczna kwota, a może jednak warto dopłacić za większe auto. Jeżeli masz taki dylemat, to test Grandlanda X znajdziesz na naszym kanale, a teraz może wreszcie porozmawiamy tylko o mnie. A ja mam silnik diesla i automatyczną skrzynię biegów i zaraz pokażę Ci, co potrafię. Zajrzyj najpierw do mojej kabiny i na miejsce kierowcy. To, co widzisz, to świetny fotel z certyfikatem AGR, za który warto dopłacić od 2700 do 3100 zł w zależności od wersji wyposażenia. Poza typowymi ustawieniami oferuje on regulację odcinka lędźwiowego i długości siedzisk. Największym plusem, oprócz oczywiście wyprofilowania całego fotela, jest możliwość pochylenia siedziska niezależnie od ustawionej wysokości fotela. Pozwala to podeprzeć uda wysokim kierowcom, co bardzo poprawia komfort jazdy na długich trasach, a nawet w mieście, bo przecież czasem trzeba stać nawet godzinę w korku. A ja się żadnych korków nie boję, bo pod maską mam 6-stopniową automatyczną skrzynię biegów, która pozwala pokonywać korki w pełzającym tempie, w pełnym komforcie, bez potrzeby ciągłego sięgania do drążka zmiany biegów i sprzęgła. Jeżeli ktoś jeszcze nie próbował automatu, a jeździ po mieście, to serdecznie zachęcam, żeby się mną przejechał, bo dobra automatyczna skrzynia biegów potrafi zamienić korek z koszmaru w relaks między pracą a domowymi obowiązkami. A ile trzeba dopłacić za taki automat? W moim przypadku to trudne pytanie, bo po dopłaceniu 9500 zł dostaniesz nie tylko automatyczną skrzynię, lecz także silnik mocniejszy o 18 koni mechanicznych i 50 Nm.
Mówimy o dieslu 1.5, bo taki właśnie motor mnie napędza. Różnica mocy i ciągu między wersją manualną a dieslem wystarczy akurat do tego, żeby zrównać osiągi obu wersji, mimo że skrzynia ze sprzęgłem hydrokinetycznym zawsze pożera choć trochę mocy podczas przyspieszania. Podczas pomiarów udało mi się osiągnąć pierwszą setkę w 11 sekund, czyli o pół sekundy szybciej niż podaje mój producent w katalogu. A wracając do miasta, to jak myślisz, ile pali rodzinny 120-konny diesel z automatem podczas takiej jazdy? Ja mieszczę się w zakresie między 5,5 a 6,5 litra na 100 km podczas normalnej jazdy miejskiej, bez zbytniej wstrzemięźliwości. Testujący mnie kierowcy na pewno nie jeździli tak, jakby między ich stopą a pedałem gazu znajdowało się jajko, ale też nie nazbyt agresywnie. Podczas jazdy podmiejskiej oglądanie czwórki przed przecinkiem nie jest żadnym problemem, czyli tu będę nieskromny, jestem oszczędnym samochodem. I nie jest to wydumana oszczędność, jak w autach benzynowych, gdzie każde mocniejsze wciśnięcie gazu niweczy ekonomię jazdy. Jestem tolerancyjny na twój styl jazdy, a dzięki znacznej rozpiętości przełożeń skrzyni nawet na autostradzie pracuję na przyjemnie niskich obrotach. Wróćmy jednak do mojej kabiny, bo mam się czym pochwalić, mimo że jestem niewielkim crossoverem, to mam całkiem niezłe tworzywa. Na przykład górną powierzchnię deski rozdzielczej wyłożono miękkim, przyjemnym w dotyku materiałem. Oczywiście poszukiwacze twardych plastików w końcu je znajdą, ale nie tam, gdzie będziesz często dotykać moich instrumentów. Mam czytelne, proste zegary, a układ menu centralnego wyświetlacza multimediów nie zawiera nadmiernych zagadek intelektualnych. Po prostu wsiadasz i jedziesz. Możesz też spokojnie wsiąść na tylną kanapę, gdzie co prawda ilość miejsca na nogi będzie umiarkowana, czyli typowa dla aut mojej wielkości, ale już nad głową zapas miejsca wystarczy nawet pasażerom o wzroście ponad 180 cm. A to już wcale nie jest takie popularne zjawisko, więc się nim pochwalę. Pochwalę się też jazdą. W porównaniu z większym Grandlandem, mnie Crosslanda X poprowadzi znacznie łatwiej i swobodniej przez miejskie uliczki. Jestem bardziej zwinny i poręczny. Układ kierownicy działa bardzo lekko w centralnym położeniu, ale opór pojawiający się przy skręcie kół ma charakter centrujący, czyli rośnie wraz z kątem skrętu kierownicy, ułatwiając utrzymanie kierunku jazdy na wprost. Moje resorowanie jest dość wyrozumiałe dla niedoskonałości jezdni i nie hałasuje. Trzeba przejechać przez poprzeczne łączenie asfaltu, żeby usłyszeć wyraźne odgłosy jego pracy. Jestem przy tym sztywniejszy i bardziej zwarty w prowadzeniu od Grandlanda, lepiej czuję się w slalomie i to mimo znacznych przechyłów mojej karoserii, których nie trzeba się zupełnie obawiać, bo na pokładzie czuwa czujny układ kontroli stabilności. Działa on na tyle zapobiegawczo, że ograniczy prędkość na długo przed tym, jak przesadzi z dynamiką jazdy, czyli tak, jak powinno być w rodzinnym aucie. A jak jest z wyciszeniem kabiny? Silnik pracuje przyjemnie miękko, ale jego pomruk będzie obecny podczas miejskiej jazdy na każdym kilometrze. Żeby się od niego uwolnić, trzeba wyjechać na trasę, wtedy niskie obroty i szum powietrza opływającego nadwozie spowodują, że motor przestanie być słyszalny. O tym, ile kosztuje, już wspominałem, ale nie o wersji 1.5 diesel z automatem, która wymaga wyłożenia przynajmniej 85 tysięcy złotych. Wersja 1.5 o mocy 102 koni z manualną skrzynią biegów kosztuje 75 500 złotych. Owszem, są to istotne kwoty, ale jak już poniesiesz te początkowe koszty, to później rachunki na stacjach paliw będą bajecznie niskie. Jakieś życzenia? Tak, ale ich liczba będzie symboliczna. Testujący mnie kierowcy życzyliby sobie większego oporu pracy układu kierowniczego w jego centralnym położeniu oraz mniejszego opóźnienia reakcji na dotyk centralnego ekranu multimediów. Jestem też interaktywny, czyli jeżeli masz do mnie jakieś pytania, zadaj je w komentarzach, a postaram się na nie odpowiedzieć.
I wiesz co? Tak naprawdę to nie nazywam się Opel Crossland X, tylko Michał z motospace.pl. Jeżeli Ci się podobało, to zostaw łapkę w górę i subskrybuj nasz kanał. Jeżeli nie, polecaj nas swoim wrogom i do zobaczenia.